Natalia, Jacek, bardzo przykro w sumie z wami robić ten ostatni wywiad na Tańcu z Gwiazdami, no bo według mnie świetnie sobie radziliście na parkiecie. Jak to jest? Jakie to emocje was tutaj dzisiaj ogarnęły? Bo w sumie tańczyliście aż dwa razy.
Tak, no ja to dzisiaj w ogóle od rana miałam jakąś taką karuzelę, ale to już też, wiesz, trochę ze zmęczenia i po prostu to jest bardzo duży stres występować z czymś, czego uczysz się naprawdę od zera i wiesz, od razu jesteś oceniany e, i potem jeszcze się dowiadujesz, że masz dogrywkę i jeszcze minutę przed tą dogrywką dowiadujesz się, że nie do swojej piosenki, do której tańczysz, nie? Więc my wszyscy generalnie byliśmy w mega szoku.
Tak, no to nawet, y, no było pierwszy raz w historii coś takiego.
Tak.
Tam dogrywka dogrywką, ale to, że nam y, dwie minuty przed powiedzieli, że jednak nie tańczymy, y, jakby tańczymy ten sam taniec, ale do innej muzyki.
Tak. I że to tak, że to ma być jakiś freestyle w ogóle, co tam umiemy.
Yy, I wiesz, ja nagle czuję od Natalii, że mówię, ale o co chodzi, jak ja mam tańczyć, co ja mam tańczyć? Ja już widzę, oh my god, teraz trzeba...
Bo to jest, to nie jest tak, że jak my się uczymy tańca tydzień przed, to my ten taniec już tak realnie umiemy, znamy wszystkie kroki, my znamy pewien układ, ludzie się całe życie uczą tego tańca, to nie jest tak, że ja teraz wyjdę na freestyle'u w ogóle, wiesz, zatańczę czaczę pod każdą muzykę, więc to jest w ogóle już takie było.
Tak. Tak. Ale fajnie było?
Bardzo fajnie, ale super w ogóle jak rozruszaliście publiczność przy drugim S N.
No, i o to chodzi. A, a S M S, S M S-y wysyłałeś? Tak?
Oczywiście.
Sprawdź, pokaż telefon.
Aplikacji nawet. Ale słuchajcie, fajne właśnie to było, że przy tym drugim tańcu, właśnie przy tym freestylu, ja mam wrażenie, że jeszcze lepiej się bawiliście. Tak było?
Tak.
Tak, wiesz co, no to jest przygoda, to jest zabawa, to jest program rozrywkowy, więc jakby wiadomo, że jakaś tam żyłka rywalizacji jakby się włączyła i, i jest, i była, e, ale już wiesz, na tej dogrywce to już zostało się tylko bawić, bo to już, wiesz, to już wszystko było i tak w rękach jury, a, a w naszych tylko właśnie, żeby jakby fajnie się zaprezentować publiczności tutaj i przed telewizorami, jakby zrobić jeszcze raz dobre wrażenie i tyle, z dobrą energią.
Tak, ale to właśnie o to chodzi.
Słuchajcie, y, jeśli chodzi o y, widzów, no to oni zadecydowali, że Piotr odpada. U was było inaczej. Jury zadecydowało. Dobrze czy źle?
No źle oczywiście, bo odpadliśmy, nie? Nie, ale ja uważam, że już wcześniej mówiłem w wywiadzie, że jakby ja czułem właśnie potencjał w naszej parze też, wiesz, że tańce tańcami. Czasami nieraz byłem w edycji, gdzie tańczyłem dobrze, ale nie miałem za sobą ludzi w parze, a tutaj czułem, że Natalia się rozwija i czułem, dobra, będziemy malutkimi kroczkami iść do przodu, bo czułem za nami wielu, wielu fanów. I mówię, w głowie miałem, żeby tylko nie ta dogrywka. Mówię, żeby nie dogrywka, dlatego, że decydują tam jurorzy.
Mm.
A dla mnie oni czasami takie decyzje podejmują, które w ogóle dla mnie są nieadekwatne, jeżeli mówimy o tutaj tańcu towarzyskim, technika tańca towarzyskiego. Ja rozumiem, że to jest program rozrywkowy, ale ja sam czasami nie wiem, co tu jest oceniane, więc po prostu yy, czasami, yy, wiesz, podczas tańczenia tej dogrywki mówię, no, co ma być, to będzie.
Ja się na kwestiach technicznych nie znam, więc jakby Przy, wiesz, przyjmuję to co, to, co się tutaj działo i naprawdę, no mówię, traktuję to jako po prostu przygodę. E, no i tyle, no.
Masz niedosyt ogólnie, jeśli chodzi o ten program?
Nie no, mam, oczywiście, że tak. Ym, wiesz, mieliśmy mieć walca w przyszłym odcinku i ja bardzo czekałam na tego walca, bo właśnie coś, co mnie bardzo zaskoczyło już w pierwszym tygodniu ćwiczenia, to to, czego ja nie wiedziałam, że ludzie wysocy, tacy jak my z Jackiem, jesteśmy tutaj teamem olbrzymów, jesteśmy <laughs> największą parą. Ja jestem, wiesz, wyższa od wszystkich tutaj innych dziewczyn o głowę co najmniej, e, że ludziom właśnie z długimi rękoma, z długimi nogami, ja mam naprawdę dłuższe nogi od Jacka, jakby liczyliśmy to normalnie z miarką w ręku.
Tak. O, to y, pierwsza moja taka partnerka taneczna.
Jest tak, <clears throat> jest dużo trudniej w tych tańcach łacińskich, ze względu na to, że po prostu potrzeba więcej energii do tego zebrania się, do tych dynamicznych ruchów i naprawdę ja dzisiaj tej czaczy bardzo się bałam, bo wiedziałam, że po prostu moje ciało nie jest jakoś tak, wiesz, do tego dostosowane po prostu fizycznie, że ja po prostu wiem, że ja w pierwszym odcinku jak miałam tango, to ja w tej ramie naprawdę czułam się bezpieczniej, czułam się tak, wiesz, że wiem, że tam, tam mogłam po prostu rozwinąć e, skrzydła, więc tak czekaliśmy na tego walca. No ale nic, no.
Tym bardziej, że Jacek jest przecież mistrzem tańców standardowych.
O to chodzi, o to chodzi.
Dokładnie i tym bardziej, i wiesz, o co chodzi. Chodzi o to, że ja rozumiem, jakbym jeszcze miał, nie wiem, jakąś taką, wiesz, mniejszą partnerkę, gdzie bym się dostosował, która, która tam, wiesz, y, łatwiej jest zrobić te dynamiczne ruchy. A tutaj wiedziałem o tym, że mówię, dobra, jest, mam Natalię, pokażę w końcu, jak się trzyma ramy, jak się przemieszcza po tym parkiecie, wiesz, i mówię, pokażę.
No, a ja jeszcze tak. <clears throat> A ja jeszcze w tym tygodniu...
No i tak pokazałem, że trzy razy łacinę tańczyliśmy.
<laughs> A ja jeszcze w tym tygodniu, wiesz, jak dostaliśmy czaczę, czacza jest na, ym, polega na przeprostach kolan, a ja po prostu mam, y, mam opera- jestem po operacji kolana więzadeł i jakby ja po prostu tak mi nie, w sensie te przeprosty były naprawdę trudne i ja już dzisiaj u fizjoterapeuty spędziłam godzinę, żeby mi trochę tę nogę właśnie rozruszał, bo ja nie byłam w stanie jej prosto postawić, a co dopiero zrobić przeprost.
Już Natalia czuła.
Więc to wszystko było, no ale wiesz, bawiliśmy się super i o to chodzi.
Ale Natalia, ani razu nie wspomniałaś właśnie o swoich kontuzjach. E, może jednak trzeba było zagrać na e, takiej, wiesz, litości wśród widzów?
To nie jest moje. Tak jakby, wiesz, wszyscy, wszyscy tutaj przechodzimy jakieś trudne momenty, kryzysy.
Kryzysy, tak.
No ja miałam pęknięte żebro, miałam jakiś tam problem z kolanem, coś tam, wiesz, brałam leki przeciwbólowe, ale nie byłam jedyna. A też ja chyba nie chciałabym swojego wizerunku budować na tym, że, że właśnie, że jestem, nie wiem, <laughs> ofiarą. Wiesz, że, że jestem schorowana, bo jestem, wiesz, młodą dziewczyną i to jest dla mnie coś nowego, więc jakby przy, na, przy uczeniu się nowego, nowych rzeczy, wiesz, jak uczysz się jeździć na rowerze, to musisz raz spaść, no i jakby potem się uczysz.
Wsparcie okazała tobie Doda, która siedziała na widowni i potem jak udzielała wywiadu Krzysztofowi Ibiszowi, to powiedziała, że trzyma za ciebie mocno kciuki. E, miłe, jak to koleżanka z branży mówi?
No jasne, że tak. Wiesz, my z Dodą ostatnio miałyśmy okazję razem występować w Grudziądzu i, i to była naprawdę Naprawdę super rzecz, taka, którą będę bardzo długo wspominać, więc fajnie, że Doda dzisiaj, dzisiaj przyszła i, i, i trzymała za nas kciuki, to jest, to jest zawsze bardzo miłe.
Bardzo miłe. Chociaż podeptałem ją przed naszym wyjściem, no.
Prawda, nie zauważył Jacek Dody i ja już myślałam, że nie będzie jednak nas wspierać <laughs> przez Jacka, ale, ale jednak.
Nie założyłem Dody i ją zdeptałem. Przepraszam. Doda, przepraszam.
Jacek, a ty może byś chciał uczyć Dodę w kolejnej edycji?
To by było wyzwanie.
Dlaczego?
No wiesz, to nie da, nie znam Dody prywatnie, ale y, z tego, jaki ma wizerunek, jaki charakter, charyzmę, no myślę, że łatwo by nie było.
Myślę, że Doda mogłaby pozamiatać tutaj.
Tak.
Wtedy ona by...
Mną.
I, i Jacka też.
Mną ten parkiet. Tak.
Wtedy ona by ci podeptała nogi. Już by było w ogóle bez litości.
<laughs> Ona by pamiętała.
To na zakończenie was się ciebie, Natalia, zapytam, czy żałujesz udziału w programie, czy absolutnie nie?
Nie, absolutnie, to była naprawdę super przygoda i myślę, że też otworzyło mnie to bardzo i też fizycznie i jakoś tak psychicznie też.
Super. Patrz, jak prosto stoi, patrz, jak prosto stoi, patrz, no.
Nie wiem, czy się nauczę nie garbić, bo ja się całe życie garbię, bo jestem wysoka, więc zawsze tak, ja jeszcze mam buty na obcasie, to zawsze na wszystkim mam wrażenie, patrzę z góry i Jacek mnie zawsze na każdym po prostu e, no, staniu, na odpadaniu mi kazał się prostować.
Tak, tak, tak to jak ktoś jest za wysoki, to też.
E, więc super, ja się bardzo cieszę, że, że się w końcu zgodziłam po, po tylu namowach i, i nawet te cztery odcinki to, to była ekstra przygoda.
Będziesz więcej tańczyć na, w życiu i na koncertach?
Myślę, że tak, a najbliższa okazja będzie w, na Sylwestrze.
Polsatu?
Być może.
Uuu.
<laughs> I na pewno będziemy przygotowywać show, na pewno będą tancerze, na pewno ja też będę tańczyć i, i myślę, że dzięki temu programowi będę miała jeszcze większy fan z tego i takie poczucie, że, że mogę więcej.